Dobrze się czujemy ze sobą na boisku. Dzisiaj co prawda nasza gra mocno falowała, bo pierwszy set był słaby po prostu. Był słaby w naszym wykonaniu i zabrakło nam naszej jakości, zagrywki, jakby nie mieliśmy tempa. Ale wróciliśmy później do siebie, do swojej gry i być może presja, a być może po prostu to, że no, może w tym momencie jesteśmy po prostu lepszą drużyną i dlatego wygraliśmy mecz.
Tak chciałem, żeby ta druga runda się zaczęła dla nas, bo to frycowe, o którym mówiliśmy dla Beniaminka, mi się wydaje, że zapłaciliśmy w pierwszej rundzie, szczególnie na początku. Mieliśmy bardzo duże problemy ze skutecznością w ataku. Teraz po analizie, po pracy, jaką wykonaliśmy, to się diametralnie zmieniło. Dlatego nawiązujemy już taką równą, wyrównaną rywalizację i nawet przechylamy szalę zwycięstw z tymi zespołami, z którymi wcześniej nam nie szło i przegrywaliśmy te spotkania. Więc cieszę się bardzo, że ten początek drugiej rundy zaczynamy od 5 punktów, tak? Dobrze liczę? Od 5 punktów, więc to na pewno nas buduje i liczymy teraz na to, że ta druga runda i ten początek nas poniesie jeszcze dalej. Gdzie jest sufit, nie wiemy. Na razie musimy się regenerować, bo jest bardzo intensywny czas dla nas, bo w środę kolejne spotkanie, w sobotę kolejne i każde jest bardzo istotne.
Widowisko było dobre, myślę, że generalnie od meczu ze Skrą, który graliśmy w Pucharze, ale później te trzy ligowe mecze. Gramy dobrze, bo trenujemy po prostu dobrze i to widać, niestety nam się to nie przekłada na jakąś większą ilość punktów, bo brakowało punktów we wrześniu, tutaj też jeden punkt tylko wywozimy, gramy dobrze, ale no mówię, na koniec swojej sytuacji, które wykorzystujemy, jak granie 1 na 1 na siatce, no to mamy problem później właśnie, jak takiej piłki nie kończymy, bo nie da się wystawiać bez bloku. I tych sytuacji szkoda, no i w tych momentach właśnie kluczowych to zagrywka, przyjęcie to był największy problem dzisiaj. I tutaj traciliśmy seriami punkty i to był problem, bo chcieliśmy łatwą zagrywką zrobić serię, a robiliśmy właśnie dużo błędów. O ile w trzy sety zagrywaliśmy bardzo dobrze, o tyle później zaczęliśmy po prostu za dużo tych zagrywek psuć.
Na pewno na papierze nie byliśmy faworytem. Mimo jakby pozycji Norwida, to ja dalej wiem, że grają tam świetni zawodnicy i już nieraz pokazujący w tej lidze, że są po prostu liderami w swoich zespołach, w których grali wcześniej.
Tak naprawdę nie wiem, z czego wynika ich słabsza dyspozycja w porównaniu do tego, co przed sezonem zakładali, nawet podejrzewam nawet oni sami. No ale to tak jak mówię, to są już ich problemy i oni sami muszą jakby sobie to ogarnąć, ale jakby wiedzieliśmy, że w każdym meczu może im coś przeskoczyć, jak to mówił o pewnym polskim tak, piłkarzu. Mogą zacząć grać bardzo dobrze, tym bardziej, że tydzień temu co prawda przegrali mecz, ale jak patrzyliśmy na statystyki, to sami nie wiedzieliśmy, jak to się mogło stać, bo każdy z nich zagrał po prostu bardzo dobry mecz. Tak jak mówię, no może dzisiaj nie było zawsze pięknie, ale najważniejsze, że zrewanżowaliśmy się za wynik, który był w pierwszej rundzie. To my przegraliśmy wtedy 3-2, teraz wygraliśmy. No i co, no i krok po kroku. No.
No na pewno tych punktów nie zdobyliśmy w tej pierwszej rundzie i mało i teraz te punkty się bardzo ciężko zdobywa, tym bardziej, że patrząc na Legię Warszawę, która gra już teraz bez presji, bo bardzo agresywna jest gra, szuka swojej szansy i tych punktów nazbierała. Jak na Beniaminka, tak to jest zawsze niebezpieczny Beniaminek. Ale ja się skupiam na sobie, nie patrzę to, co inne zespoły robią, ja się muszę skupić na tym i szkoda mi, bo wiem, że chłopaki naprawdę pracują bardzo dobrze i ta grupa zaczyna, nawet jak to jest późno, ale ta grupa naprawdę zaczyna funkcjonować dobrze i to widać też na boisku, że gramy po prostu dobrą siatkówkę, tylko czasami brakuje nam właśnie tych pojedynczych akcji, tej pojedynczej jakości, która w danym momencie jest po prostu potrzebna, żeby wystawić dobrze i skończyć po prostu ważną piłkę. Dzisiaj tego nie mieliśmy, musimy pracować, szukamy swoich szans dalej.
Gramy z iskierką, z ogniem i gramy z wielkim sercem. I ja powiedziałem, cokolwiek się nie wydarzy w tym sezonie organizacyjnie, nie, pozasportowo, sportowo, ja chcę wygrywać. Ja chcę wygrywać i będę pracował i motywował ten zespół do samego końca, żebyśmy osiągnęli jak najlepszy wynik.